Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Projekt Zdrowie. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat operacyjnego leczenia otyłości z punktu widzenia fizjoterapeuty. Moim gościem jest
Magdalena Grątkowska-Brzank.
Magdo. Jakbyś nam parę słów opowiedziała o sobie, czym zajmujesz się zawodowo?
Jestem fizjoterapeutą, pracuję w szpitalu na oddziale chirurgii, gdzie między innymi zajmuję się właśnie pacjentami po operacjach bariatrycznych, czyli po operacyjnym leczeniu otyłości, a także prowadzę aqua aerobik w aqua aerobik z figurą na Mrówczej.
Mam do Ciebie takie pytanie. Kto może poddać się takiej operacji? Bo rozumiem, że to nie jest tak, że każdy, kto przyjdzie i ma na przykład dziesięć kilo nadwagi, może zdecydować się na taką operację.
No nie, nie, nie każda osoba może się poddać takiej operacji. Kwalifikuje się pacjentów, u których B M I jest wyższe niż trzydzieści pięć i którzy mają udokumentowane nieskuteczne leczenie zachowawcze lub według najnowszych badań można zoperować również pacjentów, u których B M I wynosi powyżej trzydziestu, którzy mają jakoś, jakieś choroby współistniejące związane, wynikające z otyłości, na przykład cukrzycę, nadciśnienie, ale to jest według najnowszych badań. U nas w ośrodku na N F Z jeszcze nadal operuje się pacjentów, u których to B M I wynosi powyżej trzydziestu pięciu.
Leczenie zachowawcze to?
Czyli leczenie poprzez wprowadzenie zdrowych nawyków żywieniowych i aktywności fizycznej lub leczenie farmakologiczne.
Rozumiem. Czyli jeżeli osoba chciałaby się poddać takiej operacji, to najpierw musi spróbować schudnąć w sposób naturalny.
Tak, musi mieć udokumentowane nieskuteczne leczenie zachowawcze.
Czyli to nie jest tak, że zrobię operację i już wszystko dalej potoczy się samo, tak?
No nie, przede wszystkim przed operacją już należy zmienić swoje nawyki żywieniowe i wprowadzić więcej aktywności fizycznej. No a po operacji trzeba to utrzymywać.
Czyli operacja jest dla nas taką pomocą w tym, żeby zrzucić większą ilość kilogramów, a później już musimy dbać o zdrowie, tak?
Tak, dokładnie tak.
Ja osobiście znam osobę, która schudła bardzo dużo dzięki właśnie takiej operacji. To jest akurat klientka aqua aerobik z figurą i kiedyś przychodziła do nas na, do, na zajęcia, starała się schudnąć, ale ta waga była bardzo, bardzo duża, no i zdecydowała się poddać takiej operacji, ale mimo to później cały czas też chodziła na ćwiczenia regularnie i faktycznie dla niej to była taka pomoc, no bo zrzucenie czterdziestu czy pięćdziesięciu kilo byłoby dla niej bardzo trudne, a później już utrzymywała tą wagę dzięki zdrowemu odżywianiu i, i dzięki regularnym ćwiczeniom.
Oczywiście, bo to zmiana nawyków żywieniowych, no i aktywność fizyczna nie tylko pomaga nam schudnąć, ale tak naprawdę no, pomaga nam utrzymać e, zdrowe ciało na długie lata. Także w starszym wieku na pewno też to zaprocentuje.
Magdo, wiem, że jest kilka rodzajów operacji bariatrycznych. Czy mogłabyś nam parę słów o nich opowiedzieć?
E, tak. E, najczęstszą op- operacją, rodzajem operacji e, jest rękawowa resekcja żołądka. E, jest to wycięcie około dziewięćdziesiąt procent żołądka wraz z jego dnem. E, drugą e, operacją jest operacja gastric bypass, która tak pokrótce polega na tym, że zostawia się mały zbiornik żołądkowy, który łączy się z jelitem cienkim e, i przez to pewna część jelita zostaje wyłączona z trawienia i wchłaniania. E, U pacjentów z otyłością olbrzymią, czyli z B M I powyżej pięćdziesiąt, e, leczenie operacyjne dzieli się na dwa etapy i najpierw wszczepia się endoskopowo balon do żołądka, który wypełnia się solą fizjologiczną. I najpierw przez około sześć do dwunastu miesięcy pacjent z tym balonem po prostu zmienia też nawyki, tak? Najpierw redukuje masę ciała, do-, później ten balon się wyjmuje i dopiero można przeprowadzić operację.
Rozumiem, że jak on ma ten balon w środku żołądka, to on nie może za dużo zjeść, o to chodzi, tak?
Tak, no zmniejsza się, zmniejsza się pojemność tego żołądka.
Mhm. Bo rozumiem, że ta operacja niesie za sobą pewne ryzyko, jakbyś mogła nam powiedzieć, dlatego nie tak łatwo jest się zakwalifikować na tą operację.
Tak. Najczęstszym takim powikł-, powikłaniem z punktu widzenia może takiego fizjoterapeutycznego, e, to jest przepuklina. Mm, często pacjenci też się skarżą na refluks. E, no a takie okołooperacyjne opera-, y, powikłania to już, y, to już lekarz przed operacją wszystko musi pacjentowi wyjaśnić.
Rozumiem. A gdy ktoś po tej operacji jednak mimo wszystko przytyje i będzie chciał sobie za dwa lata zrobić kolejną, a za kolejne dwa lata kolejną operację, czy jest w ogóle taka możliwość?
E, nie, ponieważ jeżeli pacjent po operacji przytył, no to znaczy, że nie stosował się do, e, nie zmienił nawyków żywieniowych, nie wprowadził aktywności fizycznej, e, a może jest jakiś inny problem, e, który powinien prze-, przegadać z psychologiem. E, może jest uzależniony od jedzenia albo, e, je emocjonalnie, czyli w sytuacjach stresowych po prostu podjada. E, no to wszystko zależy też indywidualnie od pacjenta, ale generalnie jeżeli pacjent przytył po operacji, jest możliwość, e, ewentualnie zrobienia drugiej operacji, no ale najważniejsze jest znowu zmiana nawyków i wprowadzenie aktywności fizycznej. To zawsze, y, jest najważniejsze i to trzeba, to trzeba sobie uświadomić, że trzeba to zrobić. Jeżeli ktoś sobie zrobi kolejną operację i znowu nic nie zmieni, no to to Jest błędne koło.
Ale może zrobić trzecią i czwartą?
No nie, już nie.
Znaczy technicznie nie ma już takiej możliwości, tak?
No już nie ma co wycinać, tak najczęściej.
Rozumiem. To jest bardzo ważna informacja, czyli jeżeli ktoś zdecyduje się na taką operację, która na pewno ułatwi mu ten proces odchudzania, jeżeli trudno mu jest rzucić załóżmy pięćdziesiąt kilogramów, to musi mieć taką świadomość, że później musi faktycznie przez całe życie już pilnować diety i aktywności fizycznej.
Tak.
I załóżmy, że ten pacjent już przeszedł tą operację i przechodzi pod Twoją opiekę.
Mhm.
Jak wygląda opieka fizjoterapeuty? Od kiedy można zacząć ćwiczyć? Co można zacząć ćwiczyć? Ile zalecacie ćwiczeń? Jak to wygląda?
Czy opieka fizjoterapeuty jest też przed operacją? No bo przed operacją już te nawyki yy, należy zmienić, więc yy, pracę z pacjentem zaczynamy już przed operacją.
Aha, aha. A ile czasu przed operacją?
Mm, no, taki optymalny czas przygotowania to przynajmniej jest trzy miesiące, a najlepiej, aby to było sześć do dwunastu miesięcy.
Mhm. Rozumiem. I co ten pacjent podczas tego okresu przygotowania musi zrobić?
Eee, pytasz pod kątem fizjoterapeutycznym.
Fizjoterapeutycznym, ale dietetycznym też.
Mhm. No przede wszystkim e, pacjent jest właśnie kwalifikowany, ma robione badania. E, jest to spirometria, e, gastroskopia, U S G jamy brzucha, e, E K G mm, i na podstawie, e, i morfologia krwi. E, I na podstawie e, tych badań też ocenia go lekarz, tak, jaki jest stan jego zdrowia. E, Jest też wizyta z psychologiem, tak? Jeżeli pacjent ma jakieś problemy takie natury psy-, psychologicznej, no to, to wtedy może potrzebna jest właśnie terapia z psychologiem przed operacją, no bo tak jak już wspominałam, jeżeli ktoś je emocjonalnie, nie może sobie z tym poradzić, tak, w sytuacjach stresowych podjada, no to należy to przepracować na terapii. Jest, są też oczywiście wizyty z dietetykiem, na których dietetyk nie rozpisuje konkretnej diety na dany dzień, tylko mówi, jak należy właśnie zmienić swoje nawyki. To nie, nie jest tak, że dostajemy jakiś gotowy jadłospis, tylko dostajemy po prostu wskazówki, jak ten pacjent ma zmienić te nawyki, jak ma się odżywiać.
Mhm, mhm.
To już wszystko tłumaczy dietetyk. Jeżeli chodzi o konsultację przed operacją z fizjoterapeutą, to wygląda to tak, że badamy wydolność pacjenta. Najszybszym i najlepszym, najprostszym testem jest test sześciominutowego marszu, gdzie mierzy się dystans, który pacjent jest w stanie przez sześć minut przejść. Może się w trakcie zatrzymywać, nie powinien siadać. I taką normą jest przejście pomiędzy czterysta a siedemset metrów u pacjenta.
Jeżeli jeden pacjent przejdzie czterysta, a drugi siedemset, to w jakiś sposób później różnicujecie ćwiczenia?
Mamy ćwiczenia grupowe przed operacją i pacjenci z tą lepszą wydolnością ćwiczą na stojąco, pacjenci, którzy są troszeczkę Mniej wydolni ćwiczą na siedząco.
Czyli tak, ktoś chce się zakwalifikować do tej operacji, robi badania, idzie na konsultację do psychologa, idzie na konsultację do dietetyka, no i później odbywa z tobą, mówiłaś, że to taki turnus jest, tak, dwutygodniowy.
Tak, dwa tygodnie przychodzi na ćwiczenia grupowe. Tak to wygląda u nas w ośrodku.
I jeżeli odbył już pełne przygotowanie, no to może...
Tak, jeżeli jest pozytywna opinia i lekarza, i yy, znaczy na końcu zawsze kwalifikuje i tak lekarz, ale psycholog, dietetyk i fizjoterapeuta też muszą yy, swoją opinię wyrazić, tak?
Mhm.
Muszą pacjenta pozytywnie zaopiniować i yy, ocenić. Później lekarz na końcu kwalifikuje, czy pacjent się kwalifikuje do operacji, czy, czy nie.
I przez te sześć miesięcy on musi mieć jakieś efekty? Musi coś schudnąć? Jak to wygląda?
Tak, najlepiej, żeby pacjent przed operacją stracił między pięć a dziesięć procent swojej wagi wyjściowej.
Mhm.
Wtedy ryzyko i powikłań pooperacyjnych jest mniejsze, łatwiejsza jest rekonwalescencja po operacji.
Pacjent odbywa operację, to jest następny krok i po tej operacji ma rehabilitację. Jakbyś mogła opowiedzieć, jak wygląda ten okres pooperacyjny, ile trwa, jak wygląda opieka.
Mhm. Tak naprawdę pacjent już około dwie trzy godziny po operacji może wstać. Ważne jest tutaj, żeby odpowiednio też właśnie przed operacją tego uczymy, żeby pacjent wstawał przez bok, czyli nie wstajemy tak, że napinamy mięśnie brzucha, tylko należy położyć się na boku, powoli spuścić nogi i odepchnąć się ręką, tak? Chodzi o to, żebyśmy nie napinali e, mięśni brzucha e, bezpośrednio po operacji i tak naprawdę zaleca się e, pacjentom przez około trzy miesiące po operacji nie podnosić ciężarów większych niż cztery kilo, właśnie z powodu tego, że istnieje ryzyko przepukliny. Po operacji też właśnie przez około trzy miesiące nie należy intensywnie ćwiczyć mięśni brzucha. Czyli tak naprawdę jak pacjent wyjdzie ze szpitala, można rozpocząć aktywność fizyczną o takim lekkim stopniu, czyli jakieś spacery na początek, jakiś nordic walking taki delikatny.
A tak dla ciekawości, aqua aerobik można rozpocząć po operacji? Jaki czas po operacji można?
Można właśnie taką intensywniejszą aktywność fizyczną o stopniu umiarkowanym można rozpocząć około sześć tygodni po operacji. Musi się wygoić rana pooperacyjna. No, trzeba dać sobie też czas na dojście do siebie po tej operacji, więc sześć tygodni po operacji jak najbardziej można rozpocząć Intensywniejszą aktywność, w tym aqua aerobik, który uważam, że jest bardzo dobrą formą aktywności dla pacjentów z otyłością, bo jak wiemy, woda, jej właściwości wyporu odciążają stawy, pacjentowi jest łatwiej wykonać ruch, plus ćwiczenia, jeżeli mamy ćwiczenia ze sprzętem, mamy też opór, więc od razu można zrobić trening z oporem.
Jak wygląda opieka ze strony fizjoterapeuty po operacji?
Po operacji, po minimum po sześciu tygodniach, pacjent wraca do nas, przychodzi na taki turnus dwutygodniowy. I przed operacją ćwiczy, ćwiczymy z pacjentem bardziej w taki sposób wytrzymałościowy. Po operacji staramy się pokazać, jak wzmacniać mięśnie, jak wykonywać prawidłowo trening z oporem, czy z oporem własnego ciała, czy z oporem zewnętrznym i jak wzmocnić cały gorset mięśniowy.
Rozumiem, że po operacji pacjent zaczyna stopniowo chudnąć.
Tak.
I na przykład, tak jak podawałaś przykład jakiejś osoby, która ważyła sto dwadzieścia kilo, to jak to wygląda na przestrzeni czasu?
To jest bardzo indywidualne. Nie powiem Ci, w jakim tempie pacjent chudnie po operacji, bo tak jak się mówi, tak, że w taki sposób zachowawczy, czyli zmieniając nawyki i wprowadzając aktywność fizyczną, chudnie się około pół do kilograma na tydzień, to po operacji nie ma ani takich badań, ani... No nie powiem Ci po prostu, ile pacjent chudnie, bo to jest bardzo indywidualnie, tak?
Mhm, mhm.
Czynników jest bardzo dużo, tak? Zależy, z jakiej wagi pacjent startuje, jak zmienił te nawyki, czy jest kobietą, czy mężczyzną, także tu jest bardzo dużo czynników, więc nie powiem Ci, w jakim tempie pacjent po operacji chudnie, ale taki pierwszy rok po operacji to można powiedzieć, że to jest taki mm, złoty okres, gdzie pacjent widzi te efekty, jest zmotywowany, tak, właśnie dzięki temu, że, że widzi, że ta waga spada, jest zmotywowany, trzyma się tych, tych zaleceń żywieniowych, wprowadza aktywność. No i pierwszy rok jest taki najczęściej, że pacjenci sporo te, tracą na wadze. Później to wszystko trochę spowalnia, no bo pacjent też już jest szczuplejszy, więc ta waga wolniej spada. I taki, taki okres między rokiem a, a do dwóch lat po operacji, no to często jest tak, że pacjenci już troszeczkę ten zapał tracą i dlatego właśnie ważne jest, żeby to nie była taka chwilowa dieta, tylko po prostu właśnie zmiana nawyków i wprowadzenie tych nowych nawyków w życie.
Już pacjent odbył operację i teraz kolejny etap, y, rekonwalescencji. Jak wygląda opieka ze strony ośrodka, no i przede wszystkim ze strony fizjoterapeuty po operacji?
Mhm. Pacjent do nas na rehabilitację pooperacyjną przychodzi najwcześniej sześć tygodni po operacji.
E, I znowu jest to turnus dwutygodniowy. Mm, Przed operacją na, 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 tych, na tej rehabilitacji yy, prowadzimy z pacjentami bardziej takie ćwiczenia yy, wydolnościowe, a po operacji staramy się yy, pacjentowi pokazać, jak ćwiczyć yy, z oporem, czy z oporem własnego ciała, czy z oporem zewnętrznym, yy, jak wzmocnić też swój gorset mięśniowy.
Rozumiem, natomiast y, pacjent będzie teraz chudł, więc na pewno będzie tej opieki wymagał w dłuższym czasie, roku, a może nawet dwóch. Czy mogłabyś opowiedzieć, jak wygląda opieka fizjoterapeuty i dlaczego jest tak ważna opieka fizjoterapeuty w dłuższym okresie po operacji?
Niektórzy pacjenci, którzy chudną po operacji, zgłaszają się właśnie do fizjoterapeuty, bo mówią, że bolą ich stawy, boli ich kręgosłup, gdzie no, po schudnięciu kilkudziesięciu kilogramów no, powinno być odwrotnie teoretycznie. Ale jest to spowodowane tym, że zmienia się u pacjenta środek ciężkości, mięśnie zaczynają inaczej pracować, plus po operacji oprócz tego, że spada nam tkanka tłuszczowa, często spada też masa mięśniowa. To powoduje ból stawów, ból kolan, kręgosłupa. I takiego pacjenta należy nauczyć, jak wzmocnić mięśnie, jak ćwiczyć mięśnie tułowia, gorset mięśniowy, żeby, żeby pozbyć się tego bólu.
Czyli reasumując, wiemy już, jak wygląda operacja bariatryczna. Wiemy, że nie jest to takie proste, aby zakwalifikować się do tej operacji. No i najważniejsze, wiemy, że aby zakwalifikować się do operacji, też trzeba stosować dietę i też trzeba ćwiczyć.
Trzeba zmienić tak naprawdę swoje nawyki żywieniowe. Nie jest to jakaś dieta cud, tak jak niektórzy w internecie wynajdują różnego rodzaju diety. Po prostu no jest to racjonalne odżywianie, tak, ustalone z, z dietetykiem. No jest to działanie długofalowe. Do operacji bariatrycznej nie należy podchodzić jak do operacji estetycznej, tylko jest to operacja, która ma mm, poprawić nasze zdrowie, a nie wygląd.
Dokładnie. Ona może trochę nam pomóc w takim długofalowym procesie odchudzania, jeżeli faktycznie mamy do zrzucenia dużą ilość kilogramów, ale nie zastąpi zdrowych nawyków żywieniowych i nie zastąpi aktywności fizycznej.
Dokładnie tak.
Czyli jeżeli ktoś z Was chciałby zdecydować się na taką operację, to i tak trzeba najpierw zmienić nawyki żywieniowe, najpierw zacząć ćwiczyć i być może po, potem podjąć decyzję, aby faktycznie zdecydować się na operację, która przyspieszy ten efekt. No ale po operacji również należy zdrowo się odżywiać i dbać o aktywność fizyczną, aby ta operacja zakończyła się sukcesem.
Tak.
Dziękujemy Ci, Magdo, serdecznie. Myślę, że ta rozmowa dużo rozjaśniła naszym widzom.
Dziękuję.
I teraz być może jak ktoś myślał o tej operacji, myślał, że może zrobić operację i nic nie robić i sama operacja mu pomoże, wie, że ta operacja owszem w niektórych przypadkach jest wskazana, ale dodatkowo należy włączyć zdrowe odżywianie i aktywność fizyczną.
E, tak, zdrowe nawyki żywieniowe i aktywność fizyczna nie tylko pomagają nam w redukcji masy ciała, ale na pewno zaprocentują w przyszłości, bo dzięki temu będziemy zdrowymi ludźmi.
Dokładnie. Serdecznie Ci, Magdo, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.